Do oglądania specjalnego odcinka Faktów Czwórki zaprasza Natalia Wasil.
I Oliwia Mierzwa.
Podczas Dni Oświęcimia czwartego września obchodziliśmy święto związane z naszym miastem.
Było to święto soli. Właśnie w tym roku minęła siedemset dwudziesta rocznica utworzenia składu solnego w Oświęcimiu.
Na zamek, mijając po drodze oświęcimski rynek, wjechał z tej okazji wóz kupców z solą.
Prezydent naszego miasta Janusz Chwierut otrzymaną sól rozdzielił i ofiarował mieszkańcom Oświęcimia.
Cieszę się, że mogliśmy dziś przypomnieć piękną, odległą historię no, soli, sprzedaży soli wielickiej, między innymi w Oświęcimiu, a to, że był tu pokaźny rynek zbytu, świadczy fakt, że w Wieliczce produkowano bałwany oświęcimskie, a więc z przeznaczeniem głównie na skład w Oświęcimiu.
Szanowni Państwo, jeszcze raz gorąco pozdrawiam od moich mieszkańców pięćdziesięciotysięcznej gminy i pozwolę sobie na znak przyjaźni. Jest taki symbol ważny w Wieliczce, jest to barta górnicza, na której jest znak świętej Barbary. Niech święta Barbara, święta Kinga opiekuje się naszymi miastami, panie prezydencie. Wszystkiego najlepszego i również skarbnik, który jest symbolem bogactwa. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ktoś z Państwa jakby chciał sól, to my z panią prezydent będziemy rozdawać na pamiątkę, dobrze? Podzielimy się tym bogactwem. Proszę bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce sól? Proszę bardzo. Tak? Momencik, jeszcze byśmy rozdali. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce sól? Proszę.
Udało nam się porozmawiać z panem prezydentem.
Zaprosił wszystkich do obejrzenia wystawy.
Zapraszam Państwa wszystkich do obejrzenia wystawy kawałka historii Oświęcimia o soli. Sól, która była tak naprawdę w średniowieczu jak złoto. Nazywano je właśnie białym złotem. Zapraszam wszystkich młodych ludzi, którzy mogą się pojawić na zamku w Oświęcimiu i zobaczyć, jakie znaczenie miała w przeszłości sól, jakim właśnie był Oświęcim miejscem, gdzie składowano przecież tą sól przez wieki, a właśnie w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku Mieszko pierwszy nadał Oświęcimiowi prawo składowania soli. I od tego czasu za-, zaczął się rozwój naszego miasta i bogactwo naszego miasta. Zapraszam wszystkich do zobaczenia wystawy o soli.
Rozmawialiśmy także z panią Małgorzatą Międzybrodzką z Muzeum Żup Krakowskich, jedną z organizatorek wystawy.
Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich ciekawych tego, jak to dawniej sól produkowano, jakie urządzano, używano do tego narzędzia, jakie maszyny pracowały pod ziemią w Wieliczce, do obejrzenia wystawy na zamku w Oświęcimiu. Można tam będzie zobaczyć także wielkie, ciekawe kształty soli, makietę bałwana, można będzie zobaczyć modele wozów, na których prasołowie, kupcy solni, także z Oświęcimia przywozili tutaj sól. Można zobaczyć statki, które pływały wówczas po Wiśle i przywoziły sól z Krakowa do Oświęcimia, a także zobaczyć bardzo piękne solniczki. Kto nie wierzy, że sól była własnością królewską i była kiedyś bardzo cenna, proszę, niech przyjdzie i zobaczy wspaniały renesansowy róg Bractwa Kopaczy, symbol skarbu, jakim była sól dla Rzeczypospolitej, i dokumenty, na których można znaleźć autografy królewskie.
A teraz zobaczymy, co znajduje się na wystawie.
Znajdziemy tam wiele ciekawych eksponatów.
Czy wiesz, co to jest bałwan solny lub ważenie soli?
Ja już wiem, lecz jeśli widzowie jeszcze nie wiedzą, mogą dowiedzieć się tego od pracowników Muzeum Żup Krakowskich.
Najbardziej charakterystyczną formą handlową soli pochodzącej z Wieliczki były bałwany solne. Ponieważ duża bryła soli jest bardzo ciężka, w związku z tym, żeby ją transportować, nadawano jej kształt podobny do walca, taki jak tutaj widać. Dzięki temu bałwana solnego nie trzeba było podnosić, a można go było przetaczać. Przetaczano go za, za pomocą specjalnych drągów, umieszczano na wozie i taki wóz wędrował dawnymi traktami solnymi, które były no, specjalnie utrzymywane. Były to drogi, które musiały być suche, w związku z tym podróżowali kupcy solni przeważnie albo latem, kiedy drogi były suche, albo zimą, kiedy były skute lodem.
Tutaj prowadzimy ważenie soli, czyli najstarszą znaną ludziom metodą pozyskujemy sól ważoną. Już około cztery i pół tysiąca lat przed Chrystusem na terenie Bochni i Wieliczki ludzie w okresie neolitu odkryli możliwość wygotowywania słonej wody, która tam występowała w naturalnych źródłach solankowych i uzyskiwania w ten sposób soli tak zwanej ważonej.
Przy Oświęcimskim Zamku z okazji Święta Soli zorganizowano atrakcje dla dzieci i młodzieży.
Dzieci bawiły się świetnie, lepiąc z masy solnej i ozdabiając solniczki. Specjalny odcinek Faktów Czwórki prowadziły Oliwia Mierzwa
i Natalia Wasi.